Tradycyjnie w synagodze pozdrawiamy się Bruchim Habaim, czyli błogosławieni ci, którzy przybywają do domu Bożego. Witajcie wszyscy kochani. Witam szczególnie serdecznie pana rabina Davida Masona, gdzie on tam sobie siedzi z żoną Eliszewą. Przyjechał z dalekiej Szkocji przez Izrael i Łódź do Wrocławia. Witam serdecznie przedstawicieli władz wojewódzkich, miejskich. Serdecznie, gorąco osobiście witam profesorstwo wrocławskie, które dzisiaj między widzami gdzieś tam sobie usiadło. Tego, że dzisiaj jest noc niezwykła, albowiem Hanuka po hebrajsku znaczy oczyszczenie. Oczyszczenie. Oczyszczamy, czy myśmy Żydzi oczyścili 2164 lata temu w synagodze w Jerozolimie, właśnie w największej synagodze na świecie, bo w drugiej świątyni, którą zbudował wielki Eliezer po Salomonie. Tam Grecy zbezcześcili ołtarz, sadzając bożki na ołtarzu. Przyszli wspaniali Machabeusze i tenże ołtarz oczyścili 2164 lata temu. I od tego czasu, właśnie w okolicy grudnia, obchodzimy wspaniałe święto świateł, jak mówimy. To Państwo widzicie, jak my mówimy trzy światła, chociaż wszyscy widzą cztery. Matematycy się znają na żydowskiej matematyce. Jak Żydzi mówią trzy, to się świecą cztery, prawda? Chodzi o to, że to czwarte światło to jest szamasz, czyli pomocnik. Od niego zapala się pozostałe, ponieważ te trzy światełka są dla nas świętymi światełkami. Skoro palą się trzy światełka, to znaczy, że dzisiaj mamy trzecią noc święta Hanuki, święta oczyszczenia świątyni w Jerozolimie. Ale rabini nas uczą, że jednocześnie oczyszczamy nasze dusze, nasze wnętrze z wszystkiego, co niedobre. Ale towarzyszy temu radość. Radość z tego, że to jest cud. A więc dzisiaj mamy wiele cudów naraz.
Cudem jest to, że nagle pojawiło się napięcie we wzmacniaczu. Cudem jest to, że chór jest w komplecie. Uważam, że cudem jest to, że w świątyni żydowskiej, w synagodze, normalnymi naszymi gośćmi są nasi współbracia z sąsiedniej świątyni, z ulicy Świętego Antoniego. Wiem, że są także wśród nas nasi bracia od protestantów z ulicy Kazimierza, a także prawosławni z ulicy Świętego Mikołaja. Witam Was szczególnie serdecznie tę noc cudów dla Was. Noc Halloween. Mamy jeszcze jednego cudownego gościa, ale o nim za chwilę. Więc dzisiaj mamy bardzo niezwykły wieczór, wieczór cudów. Będzie to o tyle inny wieczór od wszystkich pozostałych, że dzisiaj będzie śpiewał nie tylko nasz chór, a więc chór Synagogi pod Białym Bocianem, ale będzie wśród nas także niezwykły gość. Ja nie wszystko umiem na pamięć, powiem szczerze, dlatego pozwolę sobie co nieco przeczytać Państwu o tym gościu. A więc kompozytor, dyrygent, pianista, ostatni, jak my to mówimy, klezmer Galicji. Niektórzy nawet mówią, że całej Rzeczpospolitej. Potomek linii prostej genialnego klarnecisty żydowskiego Naftule Brandweina. Absolwent Konserwatorium we Lwowie. Absolwent Krakowskiej Państwowej Wyższej Szkoły Muzycznej w klasie dyrygentury. Przez wiele lat kierownik Państwowego Teatru Żydowskiego imienia Ester Rachel Kamińskiej w Warszawie. Kierownik muzyczny cygańskiego zespołu Roma. Opracował muzycznie polską wersję Skrzypka na dachu. Tworzył muzykę filmową. Zilustrował Austrenię Kawalerowicza. Polskie sekwencje w Wichrach wojny. Sekwencję cygańską w obrazie Wiosenne wody Skolimowskiego. Był także aktorem. Jeżeli Państwo pamiętacie listę Schindlera Stefana Spielberga, tam grał rolę inwestora. Na jego koncerty od dawna czekają Japończycy, bo i tam okazało się, że jest oczekiwany. Wielki klezmer wystąpił także obok genialnego skrzypka Itzhaka Perlmana w głośnym filmie amerykańskim In the Fiddler's House, czyli w domu skrzypka, którego część rozgrywała się podczas V Festiwalu Kultury Żydowskiej w Krakowie. Kilkanaście razy koncertował w całej Europie, w Izraelu i w Stanach Zjednoczonych. Wszędzie przyjmowany entuzjastycznie. Nie jest to zwykły występ, jest to coś w rodzaju talk show, jak my to mówimy, ponieważ opowiada anegdoty i gra, a wszędzie są soliści, którzy chcą z nim koncertować. Z pewnym wzruszeniem, ponieważ po raz pierwszy we Wrocławiu, chociaż znamy się od, no niemalże mojego dzieciństwa, jest odrobinę starszy ode mnie o parę lat, wielki maestro Leopold Kozłowski.
Ponieważ maestro był kiedyś dyrygentem wielu orkiestr, chórów, każe mi także powitać nasz chór Synagogi pod Białym Bocianem pod dyrekcją Stanisława Rybarczyka. Serdecznie witamy. Związany z Hanuką.
Bardzo dobrze. Już wiemy, co to jest Hanuka. Chór nam o tym śpiewał w dwóch językach, po hebrajsku i w jidysz. Ale wróćmy do naszego dzisiejszego bohatera, dzisiejszego wieczoru, maestro. Wiemy wszyscy, że maestro był twórcą wielu, nie tylko żydowskich utworów. Ja sam pamiętam, wychowałem się na takiej kołysance właściwie gdzieś na... To było o Straży Granicznej, ja pamiętam.
Tak jest.
A to się wzięło stąd, że pan Leopold Kozłowski był kiedyś dyrygentem i dyrektorem orkiestry wojskowej.
Zespołu pieśni tańca.
Zespołu Pieśni Tańca Wojskowego. Czy są jakieś ważne wydarzenia z tamtego okresu życia maestro?
No ważne nie, ale powiedzmy, że ciekawe, ciekawe, zakulisowe. Więc proszę Państwa, tak jak dzisiaj, każdy dyrygent jest zawsze troszeczkę stremowany, zestresowany. Siedzi moja znakomita koleżanka pani Oraczewska, to ona najlepiej wie. Witam Cię tu serdecznie i Ciebie dzisiaj. Witam Państwa. Shalom. Proszę Państwa, i miałem koncert na Poligonie. Zdenerwowany, stremowany. No i po koncercie chciałem się dowiedzieć, jak to było. No i stoi taki sierżant, pełno medali, dzwonił nimi tak jak ministrant. Tak ciągle się huśtał. No ja podchodzę i ja mówię, panie sierżancie, jak panu się podobał mój program? Spojrzał na mnie tak zimno, obojętnie. Mówię, panie pułkowniku, jak pohuśtał tymi medalami. Mówię, wie pan, jak pan widzi, wojnę przeżyłem, front przeżyłem. I mam nadzieję, że pański program też przeżyję. No ja mam nadzieję, że państwo nasz program też przeżyją. Życzę.
Ale wiemy także, że maestro był kompozytorem także utworów żydowskich. Wobec tego dzisiaj prosimy o wykonanie dwóch utworów. Impresje żydowskie to jedna łza i tyle. Na razie jeden utwór, reszta będzie potem. A impresje żydowskie to jeden utwór, a jedna łza to drugi utwór. Przepraszam bardzo.
No, wyraził życzenie spotkać się ze mną, ażeby porozmawiać o korzeniach klezmerskiej muzyki. On urodzony w Nowym Jorku, ojciec jego ze Strusowa pod Tarnopolem i przywiózł ze sobą ekipę publicznej telewizji amerykańskiej, która kręciła dokumentalny film o nim. No i spotkaliśmy się na Kazimierzu w Krakowie. Rozmawialiśmy jakąś godzinkę, zajadając przy tym czulent i kiszkę dobrą, koszerną. Pytałem nawet kiedyś tego maszgiacha, to jest taki pilnowacz koszerności, czy to rzeczywiście jest koszerne? On mówi tak, ale ja tego nie jadam. No i porozmawialiśmy sobie i wreszcie Perlman wyjął Stradivariusa i mówi: panie Leopoldzie, co się po angielsku, co my będziemy dużo gadać, siadajmy i grajmy. On na Stradivariusie, a ja na takim rozklekotanym pianinie tam, w takiej restauracyjce na Kazimierzu. No ja mówię, no dobra, ale przecież nie ma nut. No i cały jest roztrzęsiony, gdzie ja, a gdzie Itzhak Perlman, bo Jehudy Menuhinie pierwszy skrzypek. On mówi, słuchaj, daj mi 8 taktów D-moll i gramy.
No i graliśmy chyba z godziny czasu, tak jakbyśmy ze sobą grali chyba ze 100 lat co najmniej. No ale ja chciałem, żeby on coś zagrał mojego. I przygotowałem na to spotkanie w wersji instrumentalnej skomponowany przeze mnie utwór, do którego słowa napisał Jacek Cygan, Ta jedna łza. Tytuł tego utworu, Ta jedna łza. Oczywiście ja mistrzowi nie powiedziałem, że nosi tytuł ta muzyka, ten utwór Ta jedna łza. Po prostu powiedziałem, jest to moja piosenka, zagrajmy. On spojrzał, położył na kolano i graliśmy. Proszę Państwa, oczywiście 4 kamery to wszystko filmowały i przy zakończeniu, tak jakby Jacek Cygan to wyczuł rok wcześniej, jedna duża łza spłynęła mu tak. I to oczywiście wszyscy poryczeli, a myśmy grali. Ja Państwu to teraz spróbuję zagrać w wersji instrumentalnej. Szkoda, że nie ma Jacka Cygana tutaj, bo tak cudowne słowa, jak on napisał do tej piosenki, rzadko to się zdarza. Ale mam nadzieję, że gmina nas kiedyś zaprosi z całą moją grupą, w której jest i Jacek Cygan, i Marta Bizoń, Państwu znana, bo ona teraz tutaj występuje we Wrocławiu, Kasia Jamroz, laureatka dwóch festiwali. I wtedy zaśpiewamy to wszyscy razem.